Diety, ćwiczenia, pigułki i liposukcja są dziś głównymi metodami walki z nadwagą, jednak sądząc po tym, że liczba otyłych osób wciąż rośnie, żadna z nich nie jest wystarczająco skuteczna. Wszystko zmieniło się, gdy na rynku pojawiły się naturalne stymulatory odchudzania, takie jak Keto Level. Co to jest Keto Level? Jeśli twojemu organizmowi brakuje witaminy A, jesz pomarańcze, jeśli fosforu, jesz ryby, witaminy C czarną porzeczkę. Kapsułki Keto Level jako jedyne zawierają pierwiastki śladowe, które powodują spalanie tłuszczu w ludzkim ciele. W szczególności są to super przeciwutleniacze, które nie tylko spalają tłuszcz, ale także normalizują pracę całego organizmu. Keto Level, naturalny preparat. Jedna kapsułka zawiera 25 ekstraktów, więc szybkość spalania tłuszczu zwiększona jest 10-krotnie. Dowodniono klinicznie, że Keto Level przyspiesza metabolizm, regeneruje układ hormonalny, stymuluje regenerację tkanek i zmniejsza uczucie głodu. Produkt jest całkowicie naturalny, jest aktywnym stymulatorem naturalnych procesów w ludzkim ciele. Ponieważ spalanie tkanki tłuszczowej następuje w wyniku sprawnego metabolizmu, surowa dieta nie jest wymagana. Zrównoważone odżywianie jest wystarczające do utrzymania prawidłowego metabolizmu. W tym przypadku również intensywna aktywność fizyczna nie jest konieczna. W skrajnych przypadkach wystarczy zwykła gimnastyka. Ze względu na szybki metabolizm u osób przyjmujących Keto Level tłuszcz podskórny w obszarach problemowych może wypalać się w tempie do 500 gramów dziennie. Keto Level jest skuteczny nawet w przypadkach, gdy nadwaga jest spowodowana zaburzeniami hormonalnymi. Jeśli masz nadwagę, ten produkt jest dla Ciebie. W Polsce ten suplement pojawił się stosunkowo niedawno, ale już stał się ulubionym preparatem trenerów i sportowców dążących do szybkiej utraty wagi oraz utrzymania niskiego procentu tłuszczu w organizmie. Uwaga, uważaj na podróbki. Keto Level w Polsce można kupić tylko na oficjalnej stronie producenta. Możesz zamówić z linku w opisie.